Siema, widzowie, dzisiaj będziemy pokazywać naszą nową bazę z moim kolegą z bratem Oliwierem, Bartkiem. I w ogóle patrzcie, to jest tak zabezpieczone mocno. I patrzcie, jak ja silny. A, i tu jest jeszcze No i patrzcie, widzowie, tu Oliwier.
Nie, ja! Ja.
O.
A teraz ja będę.
I patrzcie, widzowie, tak ogólnie to my jesteśmy Sigmy. I patrzcie, tu jest nasz boss. Nie, gdzie ten boss?
W dupie.
Tu, a, tu jest.
Czekaj.
<laughs> Tu jest nasz boss, który każe wam zostawić suba i lajka. I patrzcie, widzowie, my tu ładnie ogarniemy. Piu!
Dobra, jesteśmy znowu. No, jakoś bardzo nie posprzątaliśmy, tylko Zamknij mordę.
Siema, pijak.
Pozamiataliśmy lekko, oglądaliśmy, Jezu, poogarnialiśmy stół. Tutaj, no Bartek, oto ten tutaj gość, zepsuł to, nie wiem dlaczego, tutaj był fajny płot, tutaj była taka, czekajcie, tutaj takie coś było tutaj też, o, tutaj, ale on to zniszczył.
A ten się kurwa przestraszył.
Tutaj, Tutaj, jeszcze przesuńcie się, tu był stół, pozamiataliśmy to wszystko. Stół wywaliliśmy tu, jakby ja to praktycznie zrobiłem wszystko. To jest złomowisko dokładnie. I potem jeszcze na blokach, tam o, jest takie złomowisko, gdzie możemy wziąć różne rzeczy i znajdziemy fajną, tam jest taka fajna krata, którą może weźmiemy sobie i potem postawimy.
No i widzowie, i widzowie. Dobra, Oliwier coś jeszcze chce powiedzieć.
Tu jest fajny taki kranik, ja wymyśliłem, o. I leci woda, można umyć ręce. Dobra, teraz Pascal <laughs> nagrywa.
I widzowie, i patrzcie, teraz pójdziemy wszyscy, was oprowadzimy po naszym szałasie. Więc my to zrobimy, bo troszkę długo to.
Dobra, jesteśmy w drodze już do szałasu, to już to jest tutaj. Taki dom. No. On to wymyślił. Ała! Co strona pokrzywa. Która godzina? 19:31.
A to jeszcze macie pół godziny.
Nie mamy pół godziny, mamy więcej. Dobra, i tu jest takie, no.
Do której możecie być tu?
Do 20.
No to macie jeszcze pół godziny, bo jest 19. Dobra, cicho.
Jak auto jedzie, trzeba chować.
Tam jest ten dom. Trochę daleko. Czekaj, może przybliżę. O, jest tam. No dobra. O, Pascal! Tutaj Kimiś. Pan Kimisia Deutschlandowski. Tutaj dinozaur. Dobra.
Który ma ranę?
Wracamy do bazy. Widzimy się wy za niecałą setną, a my za kilka, no za minutkę, dwie. Dobra, jesteśmy w drodze znowu. Ślimak! Pan Ślimak siedzi tutaj.
Jaszczurkę widziałem!
O, Pascal znalazł jaszczurkę. Kurwa, gdzie?
To jaszczurka tam bignęła.
Gdzieś tam jaszczurka była, nie wiem. Dobra.
A jaki miał kolor?
Dobra, zapierdzieliłem im badyla. Postawię go tutaj.
Ła, nawet mogę sobie usiąść w końcu.
Będzie naszym... Dobra. Na dzisiaj to już będzie chyba koniec. Jutro nagramy kolejny odcinek. W ogóle Pascal zrobił takie siedzenie.
To nie jest siedzenie!
Siadamy.
Nie! To się zniszczy.
Żartuję. Nie wiem, po co to jest, ale...
To jest taka półka.
No, półka, ale półka, gówno chińskie.
Czekaj, tu można... O, na przykład patrz.
Dobra.
Można szefa na tym postawić.
Szef. Szef Gigacza! Robimy teraz przebitki.
Ty, ty, ty.
A! Pokażę. Ej, ej, ej. Mogę pokazać, czy żartuję?
Nie, patrz, pokaż to, pokaż to.
Dobra, słuchajcie, słuchajcie. Na 50 tysięcy subskrypcji. Jezu, czy ja gadam, na 50 subskrypcji pokazujemy pół twarzy. A na 100 subskrypcji pokazujemy całą twarz. A i na 50, i na 65 subskrypcji robimy live'a.
Na 55.
No, na 55 robimy live'a, gdzie będziemy szukać rzeczy i temki na bazę i będziecie mogli napisać, co mamy zrobić.
No.
I Pascal, jak wbijecie mu 10 tysięcy subskrypcji, pod najbardziej lajkowanym komentarzem zrobi to, co tylko zachcecie. Może skoczyć nawet ze bungee.
No nie!
Tak, dobra.
Nie.
To już dzisiaj będzie koniec. Tutaj jest nasza baza, pokazujemy ostatecznie. To już na dzisiaj będzie koniec. Tam są bloki. Tu jest plecak, takie itemki. W ogóle ostrzyłem ten tasak godzinę. On jest taki ostry, patrzcie. Czekaj. Patrzcie. To jest tasak, nie? Patrzcie na to. Tu jest normalnie drewno. I jeszcze jedno. Tu jest normalnie drewno. Dobra. Czekajcie, przesuńcie się, Bartek, przesuń się. Tu jest normalnie drewno. Tu jest tasak. Proszę bardzo, nie? To jest tasak.
Jaszczurka tam była czarna.
Dobra. Na dzisiaj to już będzie koniec.
Koniec.
Pożegnajcie się, pożegnajcie się.
Nara i zostawcie suba i lajka. I patrzcie, patrzcie widzowie jeszcze. Tutaj subskrybuj Segras i Bitusia. I patrzcie, i Sigmy to my!
Narka! Narka!
Narka.